Niemcy planują inwazję uchodźców. Napięcia na polsko-niemieckiej granicy. Sytuacja na granicy polsko-niemieckiej staje się coraz bardziej napięta. Funkcjonariusze polskiej Straży Granicznej tylko w ubiegłym miesiącu zatrzymywali średnio kilkunastu nielegalnych migrantów każdego dnia. Niemcy przygotowują się do otwarcia nowego ośrodka dla migrantów w Eisenhüttenstadt, co budzi obawy w Polsce. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji, Tomasz Siemoniak, zapewnia, że Polska Straż Graniczna jest gotowa na nowe wyzwania związane z napływem migrantów. Każda osoba deportowana z Niemiec do Polski będzie dokładnie sprawdzana przez polskie służby. Siemoniak podkreśla, że liczba migrantów przekazywanych do Polski spada dzięki skrupulatnej procedurze analizy wniosków. Od początku roku do końca września 2024 roku Niemcy przekazały Polsce 570 cudzoziemców. To znaczący spadek w porównaniu do poprzednich lat, kiedy liczby te były znacznie wyższe. Przekazywanie cudzoziemców odbywa się w ramach readmisji oraz porozumień, takich jak regulacje związane z rozporządzeniem Dublin III. Niemcy podjęły ostatnio bardziej intensywne kontrole wśród migrantów, co może sugerować, że kraj ten zamierza przesłać Polsce znacznie więcej osób. Przewiduje się, że Warszawa może być zmuszona przyjąć nawet do 40 tysięcy migrantów. Tego typu sytuacje budzą obawy w polskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych oraz wśród polityków, którzy alarmują o możliwych zagrożeniach związanych z tak dużą falą migrantów. Siemoniak odrzuca prognozy mówiące o zwiększeniu skali deportacji, nazywając je próbą wywoływania niepotrzebnego niepokoju. Przypomina, że w 2023 roku, jeszcze za rządów PiS, takich zawróceń było więcej niż obecnie. Minister stanowczo podkreśla, że nowy ośrodek nie wpłynie na procedury stosowane przez Polskę. Lokalizacja zatrzymanych migrantów na terenie Niemiec, niezależnie od tego, czy odbywa się to w jednym ośrodku, czy w kilku, nie zmienia istoty sprawy. To kwestia organizacji działania po niemieckiej stronie. Polska Straż Graniczna jest gotowa na nowe wyzwania związane z otwarciem ośrodka dla migrantów w Eisenhüttenstadt. Sytuacja na granicy polsko-niemieckiej pozostaje dynamiczna, a obawy związane z napływem migrantów wciąż rosną. Polska i Niemcy muszą współpracować, aby skutecznie zarządzać tym wyzwaniem i zapewnić bezpieczeństwo obu krajom. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl. Razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.